Dzień dobry Państwu, nazywam się Marta Wojtaniec, pracuję w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krajowym Punkcie Kontaktowym programu LIFE. Chciałam Państwu przedstawić przykładowe projekty LIFE. Jest to moduł trzeci szkolenia. Przykładowe projekty, które będę przedstawiać, to są glony, gospodarka ekologiczna ekosystemów wodnych, ochrona siedlisk ptaków wodnobłotnych w Dolinie Górnej Wisły, inicjatywy lokalne na rzecz kształtowania zielonej infrastruktury na obszarach Natura dwa tysiące w Karpatach, innowacyjna platforma technologiczna usprawniająca zarządzanie terenami zielonymi w celu lepszej adaptacji do zmian klimatu. Program LIFE dzieli się na dwa podprogramy, podprogram na rzecz środowiska i podprogram na rzecz klimatu. W ramach podprogramu na rzecz środowiska występują trzy obszary priorytetowe. Pierwszy z nich to ochrona środowiska i efektywne gospodarowanie zasobami. I w ramach tego obszaru dopuszczalne są typy projektów takie jak projekty demonstracyjne i pilotażowe. Ja chciałam Państwu przedstawić jeden z takich projektów. To są, nazwa tego projektu to Glony, gospodarka ekologiczna ekosystemów wodnych. Głównym koordynatorem projektu jest Centrum Badań Przyrody na Litwie. Projekt posiada polskich współbeneficjentów. Jest to Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i Instytut Ochrony Przyrody Polskiej Akademii Nauk. Głównym celem projektu jest zademonstrowanie zintegrowanego, skutecznego zarządzania nutrientami i szkodliwymi zakwitami wody poprzez zbieranie kożuchów sinicowych i mat makroglonów z różnego rodzaju zbiorników wodnych. Ponadto celami projektu jest zademonstrowanie, w jaki sposób można przerobić odpadę, o, biomasę odpadową sinic i makroglonów na wartościowe produkty. Ostatnim z celów projektu jest podniesienie świadomości dotyczącej środowiska wodnego wśród władz krajowych i lokalnych. Kolejny slajd, który chcę Państwu przedstawić, przedstawia takie krótkie A B C projektu, bo podstawą tego projektu jest właśnie zaprojektowanie i konstrukcja dwóch prototypów kombajnów do zbioru glonów.
Powstanie ich uruchamia pewien proces w projekcie, mianowicie w momencie, kiedy one powstają i będą używane na zbiornikach wodnych, powoduje to, że zbiorniki wodne są czyszczone. Jak są czyszczone, to zwiększają się ich walory rekreacyjne i użytkowe. Biomasa, która zostaje zbierana w trakcie czyszczenia tych jezior, jest z kolejny, z kolei wykorzystywana jako surowiec w produktach, między innymi w kremach. To jest właśnie, to są właśnie te dwa prototypy i to jest jakby główny wynik projektu, który powstanie. Tak zwane kombajny i one będą właśnie wykorzystywane do zbioru glonów, które z kolei będą wykorzystywane jako źródło surowca. Kolejny typ projektów w ramach podprogramu Środowisko to jest przyroda i różnorodność, z obszaru priorytetowego przyroda i różnorodność biologiczna. Dopuszczalne typy projektów tam to projekty dotyczące najlepszych praktyk, demonstracyjne i pilotażowe. Kolejnym projektem, który ja bym chciała Państwu przybliżyć, jest to ochrona siedlisk ptaków wodno-błotnych w Dolinie Górnej Wisły. Tak zwany projekt LIFE Vistula. Koordynatorem głównym projektu jest Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Katowicach. Współbeneficjentami projektu jest Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Krakowie, Towarzystwo na Rzecz Ziemi oraz Górnośląskie Koło Ornitologiczne. Głównym celem projektu jest ochrona i poprawa stanu siedlisk ptaków wodnobłotnych, w szczególności ślepowrona i rybitwy rzecznej w czterech obszarach Natury dwa tysiące położonej w Dolinie Górnej Wisły. Slajd, który w tej chwili się Państwu wyświetla i pokazuje, gdzie projekt jest realizowany. I tutaj widać, że projekt jest realizowany na terenie dwóch województw, województwa śląskiego i województwa małopolskiego. Dlatego też powstała współpraca pomiędzy Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Katowicach, która jest głównym beneficjentem projektu, i Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Krakowie. Regionalne dyrekcje w Polsce odpowiedzialne są za nadzór nad obszarami Natura dwa tysiące. Połączenie tych regionalnych dyrekcji ze sobą w ramach tego projektu powoduje, że działania są spójne, kompleksowe i całościowe dla tych obszarów, właściwie dla tych siedlisk, gdzie występują te ptaki.
Projekt zakłada poprawę stanu siedliska dla około stu procent populacji krajowej i około cztery procent europejskiej ślepowrona oraz siedem procent populacji krajowej rybitwy rzecznej. Działania prowadzące w projekcie będą polegały na uzupełnianiu przede wszystkim oraz zabezpieczeniu brzegów wysp już istniejących na stawach, ponieważ ptaki, ślepowron bardzo lubi takie wyspy, które są usypywane na stawach. One były usypane dla niego kilka lat temu. Teraz to wszystko wymaga naprawy i remontu i właśnie w ramach tego projektu nastąpi, nastąpi jakby zabezpieczenie i brzegów wysp i przystosowanie już istniejących wysp do wymagań siedliskowych. W projekt włączone są również stawy hodowlane i hodowcy tych stawów włączeni są w projekt po to, żeby też chronić siedliska ślepowrona, ponieważ tam występuje, występuje, występuje ślepowron i dla nich zaproponowano tutaj za, zabezpieczenie i uzupełnienie grobli. W przypadku jedno z działań obejmuje również rozpoznanie siedlisk żerowiskowych ślepowrona z wykorzystaniem nadajników telemetrycznych. Będzie to polegać na tym, że będą odławiane poszczególne osobniki, tak żeby można było założyć na nie nadajniki i wówczas będzie można określić miejsce żerowania ślepowrona poprzez określenie cech danego miejsca, czyli rodzaj żerowiska, widoczne zagrożenia dla tego żerowiska, czy liczbę przebywających tam ślepowronów oraz charakterystykę siedlisk. Kolejnym działaniem jest przygotowanie koncepcji kanalizacji ruchu turystycznego i ograniczenie wpływu presji turystyki na obszary Natura dwa tysiące, co będzie robione poprzez wyznaczenie ścieżek i ustawienie na nich odpowiednich tablic, zarówno edukacyjnych, jak i informacyjnych. Informacyjne to takie na przykład o zakazie wstępu. W ramach tych działań będzie również wykonana infrastruktura turystyczno-ekologiczna. Chodzi tutaj o wieże obserwacyjne dla amatorów ptaków, tak żeby mogli przyjeżdżać i obserwować te ptaki, jak również o pomosty dla wędkarzy, tak żeby wchodząc w szuwary nie straszyli ptaków. Oczywiście cały czas w każdym projekcie life'owym praktycznie muszą być prowadzone działania promocyjno-edukacyjne i takie też będą w tym projekcie.
Kolejny typ projektów, który chcę Państwu omówić w ramach podprogramu Środowisko, obszaru zarządzanie i informowanie w zakresie środowiska, czyli projekty informacyjne dotyczące zwiększenia świadomości i rozpowszechniania informacji. To jest projekt Inicjatywy lokalne na rzecz kształtowania zielonej infrastruktury na obszarach Natura dwa tysiące w Karpatach. Projekt realizowany jest przez Narodową Fundację Ochrony Środowiska, Centrum U N E P Grid w Warszawie we współpracy z Sekretariatem Konwencji Karpackiej. Tutaj jest taki szczególny przypadek, ponieważ nie mamy współbeneficjentów projektu, mamy tylko głównego koordynatora projektu, a współpraca z Sekretariatem Konwencji Karpackiej głównie polega na tym, że pomaga ten sekretariat w przenoszeniu i replikacji wyników projektu. To znaczy beneficjent jeździ na różnego rodzaju spotkania, konferencje, szkolenia, gdzie opowiada o swoim projekcie i pokazuje, że można go prze-, przenieść na rejon karpacki innych państw. Teren, którym jest objęty projekt, dotyczy cały, całej części polskich Karpat. Problem środowiskowy, jaki został zidentyfikowany w tym projekcie głównie, to zarządzanie przestrzenią właśnie w Karpatach, czyli brak kompleksowego podejścia do planowania przestrzennego, brak planów zagospodarowania przestrzennego oraz poprzez zapisy studium jako niewiążące dla decyzji warunkowych, wprowadzenie, wprowadzanie zmian punktowych. Drugim takim podstawowym jest brak dostosowania sposobów użytkowania i zagospodarowania do wartości przyrodniczych, kulturowych i krajobrazowych. Chodzi tutaj głównie o postępującą fragmentację systemów przyrodniczych i degradację krajobrazów kulturowych, rozluźnienie, rozluźnienie osadnictwa, rozpraszanie zabudowy, w tym samym degradacja walorów przyrodniczych Karpat, karpackich wsi i miejscowości w Karpatach, czyli przerywanie jakby ciągów ekologicznych poprzez zabudowę, drogi. Głównym celem projektu jest wspieranie lokalnej współpracy na rzecz partycypacyjnego kształtowania zielonej infrastruktury na obszarach Natura dwa tysiące w Karpatach. Celami szczegółowymi projektu jest wspieranie współpracy lokalnych podmiotów i społeczności lokalnych na rzecz zarządzania właśnie tą przestrzenią i kształtowania tej zielonej infrastruktury Karpat, jak również upowszechnienie wiedzy na temat roli i znaczenia zielonej infrastruktury dla ochrony różnorodności biologicznej, Promowanie zastosowania zasobów danych przestrzennych oraz narzędzi geoinformatycznych w zarządzaniu przestrzenią. Tutaj chodzi, beneficjent stworzył geoportal przede wszystkim i stworzył również aplikację mobilną dotyczącą zielonej infrastruktury w Karpatach. Ostatnim celem jest upowszechnienie dobrych praktyk zarządzania przestrzenią na obszarach Natura dwa tysiące w Karpatach w skali międzynarodowej wśród pozostałych państw regionu karpackiego. Tutaj właśnie przychodzi z pomocą to ten sekretariat Konwencji Karpackiej. Przygotowując projekt, oczywiście w momencie, kiedy beneficjent określił problem środowiskowy, określił sobie cele, jakie chce uzyskać, nastąpił moment, w którym trzeba było wybrać grupy docelowe projektu. Grupy docelowe projektu w tym przypadku są zidentyfikowane jako lokalne grupy działania, czyli organizacje pozarządowe oraz jednostki samorządu terytorialnego oraz, oraz oczywiście gminy wiejskie. Następnie w momencie, kiedy określono grupę docelową, trzeba było wybrać formułę dotarcia do grup docelowych. I tutaj po, w, zrobiono szereg, wybrano szereg działań, które postanowiono przypisać do, do grup docelowych. Następnie zastanawiano się, w jaki sposób te działania, dobrać skuteczne narzędzia, aby te działania dotarły do określonych grup docelowych. I tak postawiono przede wszystkim na aktywne metody pracy, czyli e-learning, warsztaty, spotkania, sesje terenowe. Dodatkowo stworzono interaktywne narzędzia, takie jak, o których już wcześniej mówiłam, czyli geoportal, aplikację mobilną. Jak również posta- postawiono na, na zaangażowanie osób uczestniczących w projekcie bezpośrednio mających wpływ na region. To znaczy ogłoszono konkurs, w którym można zgłaszać poszczególne inicjatywy lokalne i oczywiście wszystkie muszą dotyczyć zielonej infrastruktury w Karpatach. I te inicjatywy lokalne zgłoszone będą oceniane i pięć najlepszych inicjatyw będzie wykonanych w terenie, tam gdzie były one zgłoszone. Dobrano więc narzędzia projektowe dla poszczególnych grup docelowych i w momencie, kiedy te narzędzia zostały usystematyzowane, skierowano je na właściwe grupy docelowe.
Kolejne typy projektu w ramach podprogramu LIFE, czyli w ramach teraz już drugiego podprogramu Klimat. Obszary priorytetowe, jakie są w ramach klimatu, to łagodzenie skutków zmian klimatu, dostosowanie się do skutków zmian klimatu, zarządzanie i informacja w zakresie klimatu. W przypadku łagodzenia skutków zmian klimatu i dostosowania się do skutków zmian klimatu, typy projektów są takie same, to znaczy są to projekty dotyczące najlepszych praktyk, demonstracyjne i pilotażowe. Dlatego ja postanowiłam Państwu przedstawić jeden rodzaj projektów z dostosowania się do skutków zmian klimatu, ale o tym za chwilę, bo chcę jeszcze powiedzieć, że zarządzanie i informacja w zakresie klimatu jest, są to projekty analogiczne jak w przypadku zarządzania informacji w zakresie środowiska. Różnią się one jedynie problemem środowiskowym, bo tam jest problem środowiskowy dotyczący środowiska, a tutaj jest problem dotyczący klimatu. I dlatego też nie będą one omawiane, bo narzędzia działania i formy są takie same. W przypadku projektu z dostosowania się do skutków zmian klimatu jest to projekt Innowacyjna Platforma Technologiczna usprawniająca zarządzanie terenami zielonymi w celu lepszej adaptacji do zmian klimatu. Projekt realizowany jest przez włoską firmę R trzy G I S. Współbeneficjentami są polskie podmioty, jest to Zespół Zieleni Miejskiej w Krakowie oraz firma Progea cztery D. Głównym celem projektu jest stworzenie i zoptymalizowanie innowacyjnej platformy technologicznej do monitorowania usług ekosystemowych, obszarów zieleni miejskiej i poprawy zarządzania nimi. Podczas projektu istniejąca platforma, która jest obecnie, należy do firmy, do tej firmy włoskiej, która jest głównym beneficjentem, zostanie zintegrowana z pięcioma innowacyjnymi komponentami zarządzania, których celem będzie zmniejszenie zużycia wody poprzez dostarczenie wody tylko tam, gdzie jest ona potrzebna. To znaczy nie, to znaczy nie będzie planowane podlewanie, na przykład, że podlewanie drzew następuje dwa razy w tygodniu i wtedy firma mimo wszystko, mimo że czy pada, czy jest to potrzebne, czy nie jest potrzebne, dwa razy w tygodniu jedzie podlewać drzewa. Tutaj chodzi o to, żeby właśnie to tak zintegrować, żeby na dany teren jechać tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Zmniejszenie śladu węglowa, węglowego związanego z pielęgnacją zieleni na bardziej efektywne planowanie prac. Zdefiniowanie właśnie usług ekosystemowych dostarczanych przez tereny zieleni miejskiej i monitorowanie stanu zdrowotnego drzew za pomocą danych teledetekcyjnych.
Jak również zwiększenie udziału obywateli w utrzymaniu terenów zieleni. Kolejny slajd przedstawia Państwu jakby to, gdzie ta platforma będzie testowana. Ona przede wszystkim jest testowana w mieście Rimini i w Krakowie. Są to miasta wybrane jako takie przykładowe dla ciepłego klimatu umiarkowanego. Ale jak Państwo widzicie, jest tam jeszcze zaznaczone miasto Tajpej na Tajwanie, gdzie też będą powielane działania projektowe. Jednak miasto Tajpej robi to na własny koszt. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli macie Państwo, mielibyście współbeneficjenta właśnie spoza kraju Unii Europejskiej, jest to koszt niekwalifikowany dla Komisji Europejskiej. Jednocześnie test w tak różnych strefach klimatycznych zapewni na pewno dobrą jakby możliwość przenoszenia działań projekto-, projektowych w krajach o podobnych warunkach klimatycznych. Oczekiwanymi rezultatami projektu jest przede wszystkim zmniejszenie emisji spalin poprzez ograniczenie ruchu pojazdów dzięki bardziej wydajnemu planowaniu prac związanych z pielęgnacją zieleni, zmniejszenie zanieczyszczeń powietrza dzięki zdrowym drzewom o większych liściach pochłaniającym więcej zanieczyszczeń. Zwiększenie wiązania węgla w biomasie i w glebie, drzewa miejskie zarządzane innowacyjnymi metodami w porównaniu do drzew utrzymanych dotychczasowymi metodami. Będzie to przez beneficjenta badane w trakcie trwania projektu, właśnie to zwiększenie wiązania węgla w biomasie i w glebie poprzez badanie liści drzew. Obniżenie temperatury powietrza na obszarach zarządzanych innowacyjnymi metodami w porównaniu z obszarami zarządzanymi w sposób tradycyjny. Szanowni Państwo, bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakiekolwiek pytania, to zapraszam do kontaktu. Mój mail to marta wojtaniec kropka n f o ś kropka gov kropka p l lub live kropka n f o ś kropka gov kropka p l.